No, dzień dobry. Tu mamy takie wakacje. Jestem szczęśliwym człowiekiem. Wyjechałem z Polski, jak miałem siedemnaście lat. Kocham swój kraj, ale tu jest ciepło, pięknie, przyjeżdżają turyści, dają nam napiwki, udaję, że nie jestem Polakiem. Wiecie, jak to jest. A teraz zapraszam was na reklamę. Hej, dzień dobry, jesteście brzydkie? Takie brzydkie jak one? To nic, możecie być jeszcze brzydsze. Takie brzydkie jak my. Jesteśmy brzydkie. <laughs> A fu! Chcesz dostać specjalny środek na brzydotę? Halo, dzień dobry! Hej, chłopaku, widziałeś kiedyś brzydką dziewczynę? Hej, baby, baby, brzydki bądź! Boże, śpiewam, przepraszam was. E, jed, e, brzydka z przodu, brzydka z tyłu. O, jaka brzydka! Ten środek działa, naprawdę działa! Kosztuje tylko inksiąg, inksiąg. Hej, mamo, poznajesz swoje dziecko? To ja! Oj, Boże, jakie długie. E, e, a ty jesteś brzydki? Nie? To straszne! Musisz być brzydki. A już wkrótce na naszej antenie. E, Misiek Koterski z kolegą wracają z imprezy. Nowy film już od wiosny na ekranach polskich kin. O, jestem najebany, słuchaj. Po prostu lubię takie imprezy. Ty, o, wujek, ja ciebie nie poznałam. Słuchaj, młody, ja ci powiem coś o życiu. Albo nie, może potem. O, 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 o coś się przewalam. O. Słuchaj, wujek. Nie mów do mnie wujek. Jestem stary i nikt mnie nie kocha. Nie, wujek, kocham cię, rozumiesz? Kocham cię. Byli, byli, byli. Wujek. Nie, nie, nie możesz mnie kochać. Przecież jesteś tym facetem z telewizji, który tak śmiesznie gada. Ty nie jesteś zdolny do miłości. A ja jestem bardzo, bardzo nieszczęśliwy. Wróćmy lepiej do wiadomości. Także tego, przyjeżdża taki Józek i daje tu dinara, tam dinara. A teraz wiadomości z regionu. Cieplutko i dużo piasku. Można sobie robić babki. Teraz moja, o, sportowa żona. Y.
Zmieniłem płeć, uważam, że jest w porządku, teraz lepiej komunikuję się z piłkarzami. Podglądają. No trochę podglądają, ale mi to nie przeszkadza, po prostu nie mam przed nimi tajemnic. Jaki jestem? <laughs> Wyrozumiały, przytulę, kocham. Nie, nie mam żadnych planów na przyszłość. Nasza piłka nie ma przyszłości. E, możecie mnie pytać, możecie od nas wymagać. E, o, fajnie, robię właśnie z tej strony zdjęcie, a jej. O, dzień dobry! Jestem śmiesznym zwierzątkiem, który do was teraz mówi. Ach, ach, ach. Czy są jakieś fajne laski przed telewizorami? Oto dla was prognoza. Będzie i ciepło, i zimno, i gorąco, i mokro. Żartowałem. Nie będzie w ogóle. Świat się skończy, będzie ciemno i teraz tak. U góry, a nie, na dole to była Rosja. Co my tu mamy? Rosja. O! Stany Zjednoczone napierają. Ale spokojnie, tam y, Hiszpania zjeżdża na Rosję, a Stany się patrzą, a ty Hiszpanio! Także tego. Będzie ciemno, także proponuję się zaopatrzyć w jakieś takie yy, żyrandole. O, widzę piękny tutaj obrys, to jest taki kraj. O, dzisiaj wygrały numery zero, zero, jeden, jeden. No i co? Jakbyście nie mieli swoich przyrządów do układania babek, to możemy wam sprzedać. Albo i nie. Cześć! Albo i nie. Tak.
Katarzyna Piasecka!